Joanna Opozda pokazala się bez makijazu. Nigdy wcześniej zdecydowala się na taki krok. Joanna Opozda szturmem podbila polskie media. W ostatnim czasie w kolorowej prasie można jednak przeczytać nie informacje na temat jej nowych ról, a raczej temat relacji, która laczy ja z bylym partnerem. Jakiś czas temu okazało się, że Antek zobowiązał się placić swojej zonie po piętnaście tysięcy zlotych, za każdym razem, gdy ta wykryje w jego organizmie narkotyki. Opozda jednak zdaje się nie zważać na to, co pojawia się na jej temat w social mediach i robić swoje. Gwiazda wystąpiła niedawno w sesji zdjęciowej, która dokładnie zrelacjonowała na swoim instagramowym koncie. Joanna Opozda to nie tylko aktorka, ale też modelka, influencerka oraz mama Vincenta. Kobieta na co dzień zajmuje się maluchem, jednak stara się dzielić czas tak, by spełniać się we wszystkich podejmowanych przez siebie rolach. Aktorka postanowiła niedawno pokazać się fanom w zupełnie innej wersji niż ta, do której przez lata ich przyzwyczaiła. Na jej Insta Stories pojawiło się zdjęcie bez makijażu. Fotografia była zapowiedzią sesji zdjęciowej, w której trzydziestolatka brała udział. Joanna Opozda to bez wątpienia piękna kobieta. Aktorka zdradziła niedawno w sieci, jakie są jej triki na zachowanie młodego wyglądu. Na Insta Stories wykonała sobie zdjęcie w klinice medycyny estetycznej, gdzie poddała się ujędrniającemu, redukującemu celulit i tkankę tłuszczową zabiegowi. Biegam, spaceruję. Z dieta różnie bywa. Kiedy chcę szybko zrzucić parę kilogramów rezygnuję ze śniadań, przyznała w sieci Opozda. Z kolei w rozmowie z dziennikarzami serwisu Plejada kropka p l wyjawiła, iż zdecydowała się przejść na dietę. Aktorka je zdrowo. W jej jadłospisie znajduje się sporo wegetariańskich dań. Trzydziestolatka wyznała także, że zdarza się jej zjeść również rybę. Staram się jeść zdrowo, żyć zdrowo. Ale muszę się przyznać, że jeszcze nie wróciłam do aktywności fizycznej. Do ruchu, bo tak bardzo pochłania mnie mój synek, że nie mam na to po prostu czasu ani ochoty. Jestem teraz na diecie pudelkowej. To jest dieta wege plus ryba. Bardzo dobra dieta, zdradziła Joanna Opozda.